Wojciechu? Dobrze, że mnie słyszysz. Kto odpowiada za to, jak to wygląda w tym studio? Ta. Może ktoś ruszy w końcu dupsko i to wyczyści. A jakby tu gówno leżało w nocniku na stole, to też by się pokazał, czy byś protestował? A, w sumie to byś to pokazał.
W sklepie nie było, mama nie kupiła. <laughs> Makaron też nie było.
Witam serdecznie w naszym magazynie Sensacje i Tragedie. Tylko u nas najkrwawsze historie i najbardziej nieprawdopodobne wydarzenia. Tylko u nas prawdziwe łzy i szczera radość, najintymniejsze zwierzenia i autentyczna nienawiść. Dzisiaj na rozpoczęcie naszego programu mamy dla Państwa sensacyjną wiadomość. Obrączka wirus, który sieje spustoszenie na całym świecie. Tutaj widzą Państwo mapę Europy, Bliskiego Wschodu i północnej części Afryki, gdzie widać, w których państwach wirus ten występuje. Jak Państwo zauważyli, ostał się jeden bastion. Polska. Niestety do dzisiaj. Pierwszy przypadek obrączka wirusa zanotowano w małej miejscowości Goryczewo o godzinie 9:69, gdzie miejski szpital dokonał testu online. Co to oznacza dla mieszkańców Goryczewa? Kwarantannę, izolację, zamknięcie szkół, małych przedsiębiorstw, kolejki w sklepach w odstępach 2 metrów, braki towarów na półce oraz wiele, wiele innych niedogodności. Przypominamy, zarażony obrączka wirusem wyznaje dozgonną miłość dla przypadkowo spotkanej osoby, co ma swój finał na ślubnym kobiercu. Do tej pory na całym świecie obrączka wirusem zaraziło się blisko 3 miliardy ludzi. Nie odnotowano żadnego rozwodu. Mieszkasz w Goryczewie, chroń siebie i innych. Zostań w domu.